Pięknych świąt spełnienia. Wszystkiego dobrego na
Najpiękniejsze stoły wielkanocne pogranicza polsko-czeskiego można było podziwiać w miniony weekend w Centrum Kultury w Stroniu Śląskim.
Polsko-czeskie stoły wielkanocne, impreza, która się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem przede wszystkim mieszkańców, ale też gości, którzy do nas przyjeżdżają. Będzie można oczywiście popróbować smakołyków na stołach wielkanocnych. Koła gospodyń wiejskich bardzo mocno tutaj zadziałały, ale też nasi partnerzy ze Starego Mesta, którzy również się wystawiają. Dużo będzie też kiermaszów, na których będzie można kupić i ozdoby wielkanocne. W ramach tego wydarzenia był ogłoszony też konkurs na najładniejszy koszyk wielkanocny, więc dużo takich imprez około wielkanocnych. Tak jak mówię, jest to impreza, która już się wpisała na stałe w nasze działania kulturalne.
Pielęgnujemy to, co u nas wspaniałe już od ponad dekady, czyli stoły wielkanocne, międzynarodowe. Bo oprócz tej tragedii, która nas spotkała, potrzebne są tego typu wydarzenia, ponieważ to jak gdyby wzmacnia i ścieśnia tą naszą wspólnotę lokalną. Impreza jest imprezą cykliczną. Przede wszystkim polega na prezentacji stołów wielkanocnych. Tym razem mamy ich 7. Prezentują potrawy wielkanocne, ale w różnego rodzaju wydaniach. Nie tylko wizualnych, ale również smakowych.
Wczoraj odbywały się warsztaty kulinarne naszego Koła Gospodyń Wiejskich Bolesławianki i przygotowaliśmy potrawy wielkanocne, które są eksponowane właśnie na tym stole wielkanocnym. Mamy pasztety, mazurki, mamy mięsko pieczone w ziołach, przeróżne sałatki, mamy oczywiście smalczyk i robiony własnoręcznie chleb na zakwasie. Do tego mamy kociołek z żurkiem staropolskim, babeczkę i oczywiście kiełbasę białą w cebuli z piwem. I zapraszamy wszystkich do degustacji.
Jajeczka faszerowane, jajeczka w cieście. Tu koleżanka zrobiła przepięknego zająca, kiełbaska, rzodkiewka, ładnie ustrojone. Tu mamy roladę z łososia, mazurki, ciasta różnego rodzaju, miska, talerz wędlin. Tu piękne kurczaczki, galaretka ładna, zajączki uśmiechnięte, ozdóbki, proszę zobaczyć, ładne. Chlebek mamy wesołego, alleluja. Mazurki dwa piękne, babki, no wszystko, wafelki, babeczki, palmy robione własnoręcznie. I żeby uświetliło to tulipanki, żonkilki też sztuczne robiliśmy. Jest kogucik, jak zwykle z takim czymś mocniejszym. Ciasteczka pieczone, baranki, jajeczka, kurczaczki, No, wszystkiego po trosze, żeby było miło.
Prezentacjom kulinarnym towarzyszą prezentacje artystyczne. Dzieci z przedszkola, jednego, drugiego przedszkola, bo dwa przedszkola działają na terenie naszej gminy, szkoły, również występy grup działających przy CETIK-u, występy grup gościnnych oraz gwiazda wieczoru pani Małgosia Kulińska, która zaszczyci nas na pewno wspaniałym występem. Ponadto jeszcze ogłosimy wyniki w konkursie wielkanocnym, bo to też nasza taka tradycja. Nagrodzimy wszystkich, także na pewno wszystkie osoby biorące udział w konkursie będą szczęśliwe i zadowolone. Oprócz stołów mamy 20 kiermaszy różnego rodzaju, oczywiście tematycznie związanych ze świętami wielkanocnymi, także zawsze zapraszamy i zachęcamy do tego, aby nabyć produkty. Są to tak naprawdę produkty handmade. Dodatkowo jeszcze muszę dodać, że stoły zostaną nagrodzone przez naszych darczyńców i za to wielkie, wielkie podziękowania.
Choć Stronie Śląskie jest jedną z najbardziej dotkniętych przez powódź miejscowości i wciąż widać to na każdym kroku, to mieszkańcy chcą jak najszybciej wrócić do normalnego życia.
My chcemy powrócić do funkcjonowania, do normalności i to właśnie czynimy, więc wszystkie imprezy, które są zaplanowane na ten rok, się odbywają. Stołów bożonarodzeniowych nie było, ale była Wielka Wigilia, którą zorganizowaliśmy razem z wojskiem. To też było takie rozpoczęcie tych działań takich kulturalnych, ale około świątecznych. No i teraz stoły wielkanocne, już zadecydowaliśmy, że one się odbędą i wszystkie imprezy, które planujemy, wszystkie się odbędą w ramach właśnie działań, żeby też aktywizować nasze społeczeństwo. Wiem, że jest teraz, trwa odbudowa i te wszystkie procesy się rozpoczynają, ale najważniejsze też, żeby się spotkać z ludźmi, z mieszkańcami, żeby porozmawiać, no i żeby oczywiście ta nadzieja i miłość, która jest przed Wielkanocą, wtargnęła do wszystkich do rodzin.